Cześć, dzień dobry. Witam Was w kolejnym filmie na moim kanale, w kolejnej książkowej recenzji. I dzisiaj przychodzę do Was z książką, która zrobiła mi poniekąd trochę sieczkę z mózgu. Książką, po której nie spodziewałam się, że pierwszy raz w życiu zostawi mnie z takim książkowym kacem, że naprawdę nie potrafiłam się pozbierać. I jest to książka od wydawnictwa We need ya, czyli Sadie, Courtney Summers. Jak zwykle na samym wstępie chciałabym podziękować wydawnictwu We need ya za to, że dostałam swój egzemplarz tej książki. Książki, po której nie spodziewałam się, że dostanę z nią tak wielki bagaż emocji, doświadczenia i pewnej, pewnego jakiegoś takiego zastanowienia się nad sensem życia. Nie wiem, jak wam to inaczej powiedzieć. W każdym razie nie spodziewałam się, że ta książka zrobi ze mną to, co zrobiła. Że zostawiła mnie po przeczytaniu z wielkim kacem książkowym, po którym nie, naprawdę nie byłam w stanie sięgnąć po nic innego przez chyba dwa dni. A mnie się kace książkowe naprawdę nie zdarzają, albo zdarzają się tak rzadko, że praktycznie wcale o nich nie pamiętam. A nawet jak książka mnie zosta- zostawia czasami z jakąś refleksją, to i tak zwykle dosyć szybko sięgam po kolejną książkę, pamiętając o tamtej tak naprawdę, wiecie, książki zostawiają w moim sercu i w moim mózgu e, jakieś ślady, rysy. Ja często do takich książek wracam myślami, ale po prostu nie sprawiały one nigdy takiego, takiego wrażenia, że, że nie mogę sięgnąć po kolejną książkę, na przykład lżejszą i sobie jej poczytać. Ta, po tej musiałam zrobić przerwę. Po prostu musiałam. I chcę Wam powiedzieć, że jest to książka, która niejednej osobie może wycisnąć łzy z oczu, niejednej osobie złamie serce i tak naprawdę jest to książka, po której się nie spodziewacie, że pojawią się wątki, które po prostu ugną Wam kolana i będziecie musieli, jeżeli staliście czytając tą książkę, to będziecie musieli usiąść. Ta książka jest tak naprawdę bestsellerem New York Timesa i dostała nagrodę imienia Edgara Allana Poe. I przyznam się Wam bez bicia, że często jak widzę na jakiejś książce, że to bestseller, czy jest polecana przez nie wiadomo jak sławnych autorów, to zwykle biorę to bardzo mocno z przymrużeniem oka, bo nie zawsze to, że na książce jest napisane bestseller, to tak naprawdę oznacza, że to jest książka, która mi się spodoba albo zrobi na mnie wrażenie. Tak naprawdę o Sadie nie słyszałam wcześniej nic. Jeżeli chcecie, a polecam Wam z całego serca recenzję Sadie od Karoliny z kanału Come Book, to zapraszam Was tam. Karolina słyszała bardzo dużo dobrego o tej książce już na zagranicznym booktubie. Czytała bardzo dużo pozytywnych recenzji, prawdopodobnie na Goodreads. Ja o tej książce nie wiedziałam nic. Ja podeszłam do niej z taką naprawdę czystą kartą, nie wiedząc nic, sugerując, sugerując się trochę, że jeżeli wydawnictwo We need ya wydaje młodzieżówki i zazwyczaj są one lekkie, śmieszne, zabawne, są w świecie czasami fantastycznym, jakieś romanse, przygodówki, wiecie, tego typu sprawy, to nie spodziewałam się, że nagle na moją głowę spadnie coś tak mocnego i wydaje mi się, że poniekąd wartościowego, co może zmienić życie wielu osób pod względem tego, jak postrzega się świat i po prostu będą Wam w tej książce, przy, w trakcie czytania tej książki towarzyszyły takie emocje, że momentami możecie nie wiedzieć, co ze sobą zrobić. Nie będzie to długa recenzja i nie będę Wam długo opowiadać o całej tej historii, która się dzieje w tej książce, bo tak naprawdę zdradzanie Wam jakiegokolwiek elementu w tej książce może Wam zepsuć podejście do czytania tej książki. Nie chcę mówić, że zepsuje Wam zabawę albo przyjemność z czytania, bo tej książki nie czyta się dla przyjemności i ta książka w żadnym momencie nie jest zabawna. Ta książka jest pełna stresu, pełna nerwów, pełna emocji, w większości negatywnych, do której naprawdę ja się tego nie spodziewałam, ale chciałabym, żebyście wiedzieli, że tam nie dzieje się zbyt dużo dobrego i musicie być tego świadomi już od samego początku. Jednak im mniej o tej książce wiecie, tym lepiej wciągacie się w tą historię, tym lepiej ją przeżywacie i tym łatwiej, nie wiem czy łatwiej, ale z taką łatwością przychodzi zrozumienie niektórych akcji podejmowanych przez bohaterkę. Bo Sadie jest opowiedziana tak naprawdę z dwóch perspektyw. Z perspektywy właśnie tytułowej głównej bohaterki Sadie, która na bieżąco opowiada nam swoje życie, z którą na bieżąco śledzimy jej historię, jej poczynania, jej wątek, bo Sadie ma dziewiętnaście lat. Jest bohaterką, która się jąka i w dialogach bardzo pięknie to wygląda. Jest dziewczyną, która się wstydzi tego, że się jąka, widzi, jak ludzie ją postrzegają, jak się nad nią litują, jak się z niej śmieją. Jest dziewczyną, która nie skończyła szkoły, bo poświęciła się w całości wychowaniu swojej młodszej siostry Mati. Mati, która aktualnie nie żyje. Mati, która była chyba siedem czy sześć lat młodsza od naszej głównej bohaterki i została zamordowana. Mati, która była tak naprawdę jej siostrą tylko dlatego, że zostały urodzone z jednej matki, a każda z nich miała innego ojca. Każda z nich miała również inne podejście do swojej matki, bo Sadie jej nienawidziła. Może nienawidziła to zbyt duże słowo, ale Sadie miała bardzo słabe kontakty z matką, bo uważała, że ona nigdy jej nie kochała i, on, i Sadie zawsze była zostawiona sama sobie. Zawsze musiała sobie radzić sama, do momentu, gdy w jej życiu pojawiła się młodsza siostra, którą zajmowała się już od samego początku, gdy tylko ta pojawiła się na świecie. Natomiast Mattie była zakochana w swojej matce po uszy i była do niej niesamowicie podobna, jak jeden do jednego. I prawdopodobnie dlatego matka dziewczynek bardziej preferowała Mattie niż samą Sadie. Historia dziewczyn jest tragiczna, bo tak naprawdę matka Sadie w którymś momencie odchodzi, bez powiedzenia żadnego słowa na do widzenia. Po prostu wyjeżdża, opuszcza dziewczyny. Sadie się tego spodziewała. Wiedziała, że jej matka alkoholiczka i narkomanka w którymś momencie zniknie z jej życia i jakby przyjęła to z pewną dozą spokoju i takiego luzu, bo wiedziała, że coś takiego w pewnym momencie się wydarzy. Natomiast młodsza Mattie była zrozpaczona, zdruzgotana i zdesperowana i chciała zrobić wszystko, żeby tą matkę odnaleźć. I od tego momentu Mattie i Sadie są nierozłączne. Sadie porzuca szkołę, żeby iść do pracy i żeby zapewnić swojej młodszej siostrze jakiekolwiek po prostu potrzeby, żeby dać jej jeść, żeby miała się w co ubrać. Odkładała nawet pieniądze, mimo swoich niewielu lat, na to, aby jej młodsza siostrzyczka mogła kiedyś iść do lepszej szkoły, iść do koledżu, na uniwersytet i móc się po prostu rozwijać. A Sadie po prostu zostawiała swoje potrzeby gdzieś tam z boku, bo siostra była dla niej najważniejsza. Więc zrozumcie, co się z Sadie musiało zadziać, gdy Mattie któregoś dnia okazało się, że nie dość uciekła z domu, wsiadła do cudzego pick-upa, to jeszcze została zamordowana. Teraz Sadie rozpoczyna swoją podróż, aby znaleźć zabójcę swojej siostry, a ona podejrzewa, kim ten mężczyzna może być i zrobi wszystko, żeby go znaleźć i zabić. Jak jej to wyjdzie? Jak wyjdzie to dziewiętnastoletniej dziewczynie, która się jąka, która ma problem z pewnością siebie, z jakąkolwiek, z jakimkolwiek docenieniem swojej wartości? Natomiast druga część historii jest prowadzona przez radiowca, dziennikarza Westa McCreya, który prowadzi radiowy podcast i jakby odtwarza w tym podcaście wszystkie ruchy, jakie poczyniła w swoim życiu Sadie, szukając zabójcy siostry. Tak naprawdę rozpoczynając podcast wiemy tylko tyle, że Sadie zaginęła. Chyba nawet praktycznie rok wcześniej, czy kilka miesięcy wcześniej. Między tym, gdy Sadie opuściła dom, szukając zabójcy swojej siostry, minęło naprawdę wiele miesięcy, gdy pan West, dziennikarz, rozpoczyna swoje śledztwo i odtwarzaniem rozmów z osobami, które Sadie w swoim życiu spotkała. Ten podcast ujął mnie przede wszystkim tym, że nie jest nie jest w pewien sposób fantastyczny i nie idzie gładko. W sensie, jeżeli mamy jakieś dwie sprawy, mamy punkt A i mamy punkt B, to jakby rozwiązanie czy połączenie tych dwóch wątków nigdy nie idzie gładko. Nigdy nie sprawi, że ktoś pomyśli, czy nasz dziennikarz spotka jedną osobę i nagle to się łączy, nagle mamy jakieś wizje, niesamowite szczęście, intuicję, że, że to się łączy. Tylko my naprawdę potrzebujemy bardzo dużo czasu, stresu, nerwów, interwencji iluś tam osób, tak jak gdyby to się działo w rzeczywistości, żeby faktycznie te dwie rzeczy połączyć. I to dodaje takiego naturalizmu tej historii, że wy naprawdę się czujecie, jakbyście słuchali tego podcastu w radiu i śledzili na bieżąco wszystkie informacje, jakie się dzieją, jakie West przedstawia. Ten podcast naprawdę jest napisany w tak niesamowity sposób, że aż chciałoby się go kiedyś usłyszeć w radiu. Oczywiście nikomu nie życzę takiej historii, ale wiecie, to jest tak profesjonalnie zrobione i tak przedstawione, że naprawdę czasami mi się wydaje, że ja o tym podcaście nie czytałam, tylko że ja go po prostu słuchałam w radiu. Natomiast historia Sadie jest tak bolesna, jest tak przerażająca i tak mroczna. To nie jest bohaterka, która chce zostać nie wiadomo kim, która, nie wiem, chce iść na uniwersytet, być najlepsza i jej się to udaje po prostu od tak, od pstryknięcia palcami. To jest bohaterka, która nigdy nie stawia siebie na pierwszym miejscu, która to, że podjęła się tej akcji yy, zabójstwa, bo to już nawet, słuchajcie, ta, to, że dziewiętnastoletnia dziewczyna postanowiła zemścić się na zabójcy swojej siostry, to w ogóle nie jest nic pozytywnego. Nasza bohaterka nigdy, nigdy nie przedstawia się jako ktoś pozytywny. Jest nerwowa, jest agresywna, jest kierowana negatywnymi emocjami od samego początku do samego końca. Jest świadoma tego, że w trakcie całej tej akcji może zginąć. Jest gotowa poświęcić swoje życie tylko dlatego, żeby zemścić się na zabójcy swojej siostry, żeby spotkała go kara, która będzie adekwatna do tego, co zrobił małej Mati. I wiecie, chodzi o to, że nasza główna bohaterka nie liczy się z tym, że ona zabije tego faceta, a później, nie wiem, pójdzie na studia za te pieniądze, co otworzyła, jakby odłożyła dla swojej siostry. Tam nie ma żadnej takiej myśli przyszłościowej, co się stanie, gdy ona go zabije. Ona jest świadoma, nasza główna bohaterka, Sadie, jest świadoma tego, że ta misja może jej się nie udać.
Że ona może po prostu stracić swoje własne życie, gdy, gdy będzie próbowała odnaleźć chociażby tego faceta, a co dopiero gdy może uda jej się go spotkać i faktycznie zabić, a może uda się go spotkać i on zabije ją szybciej. Wiecie, tam jest tyle niewiadomych, bo tak naprawdę nasza Sadie wie tak naprawdę tylko na samym początku, jak ten mężczyzna ma na imię. I tylko od tego jednego małego elementu wychodzimy. Ale idziemy coraz dalej, po nitce do kłębka poznajemy coraz więcej ludzi, którzy tak naprawdę nie są do nas pozytywnie nastawieni. Jest naprawdę bardzo wiele momentów, gdy my kibicujemy naszej bohaterce. Są momenty, kiedy ma dosłownie troszeczkę szczęścia, ale to tak naprawdę troszeczkę, bo tak naprawdę nic nie idzie jej prosto. Gdy nam się wydaje, że to jest historia, wiecie, czasami są takie historie, że nasz bohater, jakiś tam bohater, musi coś zrobić. Musi, powiedzmy, nie wiem, spotkać się z bohaterem A, wejść do budynku B, zabrać, zabrać, nie wiem, jakiś przedmiot C i uciec. I najczęściej te wszystkie trzy rzeczy A B C przychodzą mu z taką łatwością, że to jest tak nierzeczywiste i tak nierealne, że my to kupujemy, bo to się fajnie czyta i jakby nasz bohater zawsze jest do przodu, zawsze jest fajny, zawsze mu się udaje. Natomiast historia Sadie pokazuje, że ta historia jest bardzo mocno rzeczywista, bardzo mocno przytłaczająca, bo często się właśnie zdarza, że gdy już jej się nawet jakiś element uda, gdzieś się zakradnie, gdzieś kogoś spotka, gdzieś kogoś zauważy, gdzieś kogoś śledzi, to to bardzo często nigdy nie kończy się dobrze. Nigdy nie jest tak, że zachowanie czy akcja, której podejmuje się nasza główna bohaterka, jest w stu procentach zrealizowana bezproblemowo. Tam zawsze się coś zadzieje, ktoś ją nakryje, ktoś ją dopadnie, ktoś ją pobije, ktoś po prostu, no, zniweczy jej plan i to, czy naszej bohaterce uda się dobrnąć do samego końca i przeżyć, już od samego początku stoi pod naprawdę wielkim znakiem zapytania i każdy etap, który poniekąd uda jej się ukończyć, jest dla nas takim odetchnięciem i spowodowaniem tego, że my dalej jej kibicujemy, że odetchnęliśmy razem z Sadie, że coś jej się udało, że jesteśmy o jeden krok bliżej celu, ale to wcale nie oznacza, że my do tego celu faktycznie dotrzemy. I w tej książce tak naprawdę mimo tego, że znamy motywację głównej bohaterki już od samego początku, najbardziej przerażające jest to, czego wam nie mogę powiedzieć.
Czyli zdradzić dodatkowych motywów, którymi kieruje się nasza główna bohaterka. I nie mogę Wam powiedzieć, co ona tak naprawdę w połowie swojej podróży odkrywa. Co jest przerażające, obrzydliwe i tak naprawdę nigdy bym się nie spodziewała, że ta książka traktująca o dziewczynie, która żąda zemsty za zabójstwo swojej siostry, będzie ciągnęło jeszcze takie wątki za sobą. To sprawiło, to i zakończenie, które ro- rozwaliło moje serce i eksplodowało po prostu w mojej głowie, to sprawiło, że ta książka naprawdę bardzo mocno zasługuje na pierwsze miejsce wśród młodzieżówek, chociaż nie wiem, chociaż nie wiem, czy to tak naprawdę jest młodzieżówka. W sensie ja nigdy nie myślałam, że książka tak mocno mroczna, tak, mroc-, mo-, tak mocno życiowa i przerażająca sprawi, że, że to będzie młodzieżówka. Ale może faktycznie nawet młodzież powinna coś takiego czytać, coś tak poruszającego, bo kurczę, te wszystkie negatywne emocje, to co my w tej książce widzimy, naprawdę przytłacza. Nie wiem, czy każda osoba w takim przedziale wieku młodzieżowym, czy każda osoba da sobie z tym radę i czy do każdej osoby trafi to tak mocno, jak trafiło do mnie i czy, czy, czy ta druga osoba faktycznie będzie umiała tą historię docenić, bo ja jestem pod jej naprawdę wielkim wrażeniem i chcę wam powiedzieć, że nie dość, że bohaterka jest real-, taka bardzo rzeczywista i że przeżywa naprawdę fatalne przygody i to jest naprawdę przerażające i mroczne, to jeszcze te wszystkie miejsca, które mamy opisane, są tak brudne, tak nieprzyjemne, nieprzyjazne, sprawiają, jak my, jak my to czytamy, to mamy wrażenie, że to wszystko, co nas otacza, to wszystko, może inaczej, to wszystko, co otacza naszą główną bohaterkę, otacza także nas. My czujemy ten klimat w stu procentach. Więc nie mogę wam powiedzieć o tej książce już nic więcej, oprócz tego, że macie ją wziąć i macie ją przeczytać jak najszybciej. Jeżeli tylko to, co ja wam powiedziałam, sprawiło, że chcecie ją przeczytać. Bo kurczę, bo warto. Ja myślałam, że sięgnę po tą książkę od We need ya, która będzie troszeczkę taką odskocznią od tego, co zwykle od tego wydawnictwa czytam. Że będzie może jakimś fajnym thrillerem albo kryminałem, który sobie, wiecie, przeczytam, odłożę na półkę, powiem wam, że było spoko. Ale tej książki nie da się po prostu tak odłożyć. Ja przez kilka dni nie potrafiłam napisać nawet kilku słów o tej książce, żeby zamieścić post z recenzją na Instagramie.
Ja nadal do tej pory nie wiem, czy zrobiłam wszystko, co mogłam, żeby przekazać Wam jak najwięcej wartościowych rzeczy w tym filmie. Ta książka po prostu zostawia odbiorcę na sam koniec bez słów, bez komentarza. Tej książki nie da się po prostu tak opisać. Nie da się jej ocenić. I nie da się powiedzieć otwarcie, przeczytajcie albo nie przeczytajcie, bo i wylistować, i wylistować powody. Ta książka niesie za sobą po prostu taki bagaż emocjonalny, że nie da się do niej po prostu podejść jak do zwykłej, lekkiej, przyjemnej młodzieżówki, którą się po prostu poleci, bo była fajna, lekka i przyjemna i fajnie się czas przy niej spędza. Nie, to jest książka, nad którą najpierw się musicie zastanowić, czy chcecie ją przeczytać, wiedząc już to, o czym wam powiedziałam. Bo wydaje mi się, że jeżeli ktoś sięgnął po nią po prostu, sięgnie po nią po prostu od tak, to może się bardzo zdziwić. Ale życzę wam tego, żebyście w którymś momencie swojego życia po tą książkę sięgnęli, a w komentarzu pod tym filmem dali mi znać, co o niej myślicie. Jeżeli jeszcze nie czytaliście Sadie, to dajcie mi znać, czy moja recenzja, czy recenzja Karoliny, czy recenzja kogokolwiek innego, która pojawi się na BookTubie, czy was do tego zachęciła, czy przeczytacie, czy sięgniecie, czy słyszeliście o tej książce. Bo moim zdaniem warto. Warto po nią sięgnąć, ale tylko w momencie, gdy wydaje wam się, że możecie być na nią gotowi. I to tyle ode mnie. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie tego filmu. Mam nadzieję, że widzimy się wkrótce w kolejnych filmikach. Dzięki serdeczne. Do zobaczenia.